Cześć, cześć, cześć. Jesteśmy z Osą na małej wycieczce. Jedziemy pierwszy raz do właściciela po remoncie. Śmigamy sobie tę czwórką z pozdrowieniami dla pana Zimy i za chwilkę jeszcze spróbuję zgarnąć po drodze most z blokadą do Żuka. No i mam to. Most, lekki chrupek. To jest most z Kii Sorento z blokadą LSD. I jego będziemy próbować wpasować w Żuka. To z chrupkiem nie przeszkadza tak bardzo, bo jakby rury nośne są na tyle grube, że raczej ich rdza nie przeżarła. A mocowania w większości pójdą do wyrzucenia. Jedyne mocowania, które mnie interesują, to mocowania amortyzatorów. A one są całkiem zdrowe. Jedziemy już teraz tylko z Oską do pana właściciela i przekazujemy rebro. O, proszę bardzo, jak się tę czwóreczka pięknie prezentuje. Naprawdę to było wczoraj, ja to wezmę, bo ja mam już opanowane. Już to tyle razy ściągałem. Jakby coś, to jeszcze nikt na niej nie jechał. <laughs> Nawet ja. Więc nie wiem, żeby tylko było.
Znaczy to takie jest, że są tylko wasze pupy na pierwszym planie.
No i bardzo dobrze. To ma największą oglądalność. Teraz robić krok w tył.
Ja cię sunę, ale on jest piękny.
I teraz najeździk trzeba tutaj podstawić. Bo coś mi wyciągnęli. Tu obok Kasia powinna.
Taki myk masz wymyślony.
Gosia spała. I tutaj trzeba uważać na to i na to, bo...
Żeby się nie, no, żeby się nie porysowało o ten koło.
Tońka.
Będę hamował. Jeśli dobrze złożyłem hamulec.
Jezu, ale jest piękne.
No.
O Jezus.
Jest znowu. Jeszcze tego nie trafić. A jeszcze porozmawiajmy o tym, co pod spodem. Póki nie przykryłem.
No dobra.
Niech służy.
No.
A to jest ta sprężynka, o którą się tak rozchodziło.
O.
Dorobiona ze szprychy rowerowej. Wczoraj już to miałem opanowane, dzisiaj zapomniałem.
No, bo to jest jakieś tam wyczucie też.
No, zarąbiście, Adrian. Fantastycznie ci to poszło.
Mama, zmieścimy się tu we dwóch?
Nie wiem, czy stopka wytrzyma, ale...
No. No właśnie, dziękuję.
Znaczy, no nie, ale wiedziałem, że jak to powiedziałem, to już się wpierdzieliłem na minę, ale mówię, nic nie dodam, nic nie dodam, może ujdzie bokiem. Nie ma szans.
Nie ma.
Biegów nie wbijać, na razie koszulka jest zostawiona, wiesz, nie ma sprawy.
Ale tak. Dobra, Adrian, to jest ten moment, w którym otwierasz tego szampana. Mamy ogrom twojego wkładu prawdziwa.
Do tej strefy i tam coś mocno, nie? Trzymać tak mocno i powinno zgasnąć.
Naprawdę doceniamy ogrom twojego wkładu.
Ciemno nie trafi.
Dziękuję bardzo.
Na finansowe docenienie musisz poczekać.
Ależ pięknie.
Nie złamać, nie porysować, o cyk, dołożyć.
A jak ty chciałeś tą rejestrację przymocować? Że co? Z tyłu?
Z tyłu, żeby nie zrobić po prostu plastikowej ramki, bo to jest brutalne.
No. No, nie wiem, no. No.
Nie zrobić plastikowej chromowanej ramki, bo to jest jeszcze bardziej brutalne.
Tak? Rozumiem.
Nie przewiercić ją, bo to jest jeszcze <laughs> bardziej brutalne.
Widziałeś, jaki piękny znaczek?
Więc słucham?
I chciałem Izę pokazać znaczek.
Dobrze, więc chciałem zrobić jakieś takie mocowanie, bo blacha jest rejestracyjna ogólnie tłoczona i ma taki rancik dookoła jakby wywinięty.
No.
I tam od spodu takie dwie strony rozpierające się łapki na sprężynce i po prostu to wtedy tak, więc była jakby czysta blacha bez niczego.
Aha, tak, tak, tak. Mhm.
Ona jest cała wyciapana, jeszcze tak nie wygląda fajnie, bo jest...
To też będzie trwało jakby, ale to też, wiesz co, ja bym tak, żeby to jakieś zdjęcie, coś to na słońcu trzeba, nie?
O, tu na przykład.
Jak fajne słońce przyjdzie, jeszcze teraz będzie jesień, to ona się pięknie spisuje.
Tak. Teraz nie widać, że jest wyciapana, więc jest okej.
Pięknie się...
Te chromy też piękne, nie?
Pięknie.
Tak, kurczę, tak jak nowe wszystko.
No, to zrobili naprawdę, naprawdę, naprawdę dobrze.
No, nawet powiem szczerze, bo tak się zastanawiałem, jak to będzie wyglądać, bo tu dużo odcieni jest, nie? To jest ten, ale to, no, jak patrzę na te zdjęcia, to tak są, te kedry są białe, nie ma innych.
No, ale nie, to tak się nie rzuca. No, znalazłem sposób na zżółknięcie kedr. Jest to smar EUT43. <laughs> Jak się nim przypadkiem posmaruje linkę, to żółknie.
Aha.
Proces można odwrócić benzyną ekstrakcyjną. Uwaga.
Jeszcze by była dziura w dachu.
<laughs> Może od korka nie.
Jeszcze włoski.
Miałby coś do lakierowania znowu tak dla odmiany.
Jeszcze włoski. Jest przepiękny, naprawdę.